Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, a skina z ostatniego filmu z CSGO Skinsa wygrywa ta osoba. Odezwij się na Discordzie, na kanale Odbierz Skina. Oczywiście przypominam, że wróciły natychmiastowe wpłaty skinami na CSGO Skinsa. Oczywiście jakbyś chciał sobie załadować, oczywiście zyskać prezencik taki, oto, za darmo przy wpłacie skinami, bądź po prostu oczywiście jakbyś chciał sobie wpłacić, no to pamiętaj, żeby użyć kodu kroxxi, dostajesz wtedy 10% więcej każdej wpłaty, skrzyneczka oczywiście na start zafrytę i jak z kodem kroxxi ładujesz, to takie piękne skiny na ciebie czekają. Koska w końcu zeszła. Gratuluję serdecznie. No i takie skiny cały czas na was czekają. Na to AWP została dwukrotnie podbita szansa na wygraną. No i im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. I jak uda ci się wygrać, to skina od razu do ekwipunku dostajesz. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie. No a my myślę, że możemy zacząć sobie dzisiejszy opening od bitewki jakieś 6200 zł. Jest to oczywiście nasz budżecik na dzisiejszy film, więc zacznijmy sobie powiedzmy od skrzyneczki Tripa. Może wrzucimy sobie ze trzy takie. Do tego tak, podboostowany również tutaj wleci Raflesik, podboostowana wersja skrzynki Danger. Weźmy tą skrzynkę retro też podboostowaną. Niech będzie tutaj Vaporwave'ik i powiedzmy jeszcze no to jakąś podboostowaną będę dorzucił. Radiation, 2000 zł niecałe. Koszt oczywiście takiej bitewki, 14 skrzynek, więc zobaczmy, jak to wszystko będzie chodzić. Ktoś do nas dołączył, nie musieliśmy rzucać oczywiście bota, więc fenomenalnie dusimy i póki co no mam przewagę. 170 zł koszt tej oczywiście meczki P90 teraz dla nas jest to no delikatnie tutaj no na nasze konto ten drop poprzedni 154 zł uspik, bardzo ładnie, przewaga jest naprawdę póki co całkiem sympatyczna. Minimal Wear, Fever Dream, koszt stówki, kolejna WP, no ale to będzie chyba z Battle Skirt, co? Okej, jednak Minimal Wear, no myślałem, że to będzie po Battle Scardzie, ale okej, jednak się troszkę zdziwiłem. Mamy cały czas przewagę, 630 zł w naszym ekwipunku, mojego przeciwnika 350, no teraz tym Glockiem trochę sobie nadrobił, no ale spokojnie, my tutaj jeszcze mamy parę skrzyneczek przed nami, które nas bardzo interesują, na przykład te skrzynki właśnie retro. Jestem ciekaw, jakie tutaj skiny uda nam się z tej skrzynki zdobyć. O proszę, po kałaszku, no rzuca nam tutaj te lepsze skiny, no tylko właśnie, przede wszystkim, żebyśmy tą bitwę finalnie wygrali, bo w tym momencie, no już jest nieciekawie i ta przewaga, no już się oddala troszkę. Scar 20, 18 zł, no i bardzo ważna skrzynka jest Digielek, to jest 115, no i ostatnia, najważniejsza skrzynia za 600, nie!
Co ty gadasz? No nie no, tak się nie robi. No wygrywałem, stary, do ostatniej skrzynki, no ale no niestety. No nie zawsze można wygrywać, panie prowadzący, tak? Ja to doskonale wiem. Tiger Tooth, no ile? Rzućmy coś takiego. 4 osoby tryb shared, no ja tutaj uderzam w ten tryb shared, żeby po prostu, no jak najwięcej osób tutaj zdobyło tego karambita Tiger Tootha i jesteśmy w domu, tak? No generalnie, jeżeli jeden spadnie taki karambit, no to nie jesteśmy na zero. Oj, proszę! No jest w pierwszym otwarciu już, ale tu jeszcze coś musi polecieć, żeby to na pewno była bitwa na plus. No kurczę, jeżeli tak to by się zakończyło, w sensie takim rezultatem ta bitwa, no to troszkę bym żałował, że nie odpaliłem jednak bitwy po prostu na dwie osoby, po prostu <laughs> jeden na czterech, w sensie jeden na trzech. No jest kolejny tutaj do kolekcji, więc to już będzie na pewno bitwa na plus. Jeszcze M9, dobra, nevermind, to jednak nic nie żałuję, bo bym dostał na dziurę. I jeszcze tutaj karambit i będziemy w domu, jeszcze kolejna dziewiątka! Co tu się dzieje? Ale Kering wleciał, 8400. No fantastyczna tutaj bitwa z naszej strony. No ma się ten łeb do interesów, co? Ma się to przeczucie. To jest właśnie ta inteligencja, stary. Dobra, lecimy teraz tak. Skrzynka, Anarchia, dwie, do tego Radiation, Luxurious, podboostowany, dlaczego nie? I podboostowana skrzynka Scarlet. No to jest skrzynka naprawdę gigamocna, 6 łącznie na tej bitwie, więc zobaczymy, jak to chodzi. A ty, jak chcesz wygrać skina, możesz napisać, jaki masz rating aktualnie w CS2, bo ja się muszę pochwalić, że w końcu udało mi się wbić 15k elo i no generalnie, kurczę, no fenomenalnie, że udało mi się odbić z tego ratingu, gdzie no naprawdę, no takich trasherów miałem w teamie, wszystko dostałem na dziurę, no czerwona ściana generalnie meczy, nie? Ale no finalnie, no na szczęście zamieniło się to w całą zieloną ścianę. Wróciłem dzisiaj na 15 koła elo, mam aktualnie najwięcej elo w tym sezonie. I no lecimy po 20 koła, tak? To jest oczywiście cel mój na ten sezon aktualny, ale oj, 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 czemu ten kula się kosztowała? No nie no, tak się nie robi. 4300, tyle mi zostało. Dobra, powiem wam tak, że teraz muszę serio tutaj popisać się tą <laughs> moją inteligencją i serio zakręcić tutaj coś, co, kurczę, może mi dać faktycznie jakiś profit, jakiś fajny profit. Więc rzucimy skrzynkę Tribal ze dwie, dorzucimy tą, wrzućmy jeszcze skrzynkę, tą Saloon może, możemy jeszcze wrzucić z 6 stówek, coś takiego, więc powiedzmy Vini Case. I zróbmy taką bitwę 4200, no i trzymajcie kciuki. Tu oczywiście do trafienia noże, tutaj glovesy jakieś, tutaj Black Pearl, a tutaj Karambit, Autotronic, więc zobaczmy, bot Adrian, trzymajcie kciuki, żeby szczęście się do mnie uśmiechnęło podczas tej bitwy. No Fire Serpenta też bym przygarnął. No tutaj, no nie będę wybrzydzał, jak spadnie, no ale no niestety nie poleci. Skrzynka teraz eventowa, chyba eventowa, tak mi się wydaje. O proszę! Czy to jest najdroższy drop? No, Znaczy, nie wiem w sumie, czy jest to najdroższy drop, ale no 6600 jest, więc jest to na plus. Ale nie zauważyłem, jaki tam... O kurwa, no nie, no nie, no i w ostatniej skrzyni.